Dalej tęsknisz za swoim ex? Czujesz, że rozstałeś się z wartościową osobą, o którą warto walczyć? Na tym filmie przedstawię Ci 9 najważniejszych czynników, które najmocniej decydują o tym, jak duże masz szanse na odzyskanie tego związku. I mówię to na podstawie 17 lat prowadzenia konsultacji w tym temacie. Czynnik pierwszy. Ile czasu minęło od rozstania? Im mniej czasu minęło od rozstania, tym masz większe szanse na odzyskanie tego związku. Im szybciej zaczniesz działać w kierunku stawania się wyzwaniem dla twojego ex i pokazywania swojej zmiany, tym lepiej. I odwrotnie, im dłużej zwlekasz z właściwym działaniem i z wpływaniem na emocje twojego ex, tym z czasem będziesz miał coraz mniejsze szanse. Czas jest stosunkowo ważny, dlatego im szybciej zaczniesz właściwie działać, tym lepiej. Nie znaczy to jednak, że twoje szanse maleją do zera, jeśli minęło już bardzo dużo czasu od rozstania. Nawet po roku czy po 2 latach nadal będziesz miał jakieś szanse, zwłaszcza jeśli od dawna nie pokazywałeś żadnego zainteresowania. Czynnik numer 2. Długość związku. Kluczowe w procesie odzyskiwania ex jest to, że ta osoba kiedyś darzyła cię mocnym uczuciem i była w tobie zakochana. Najgorzej jest wtedy, kiedy byliście w stosunkowo krótkiej relacji i to uczucie po drugiej stronie nawet nie zdążyło się rozwinąć. Natomiast jeśli ewidentnie kiedyś przeszliście przez tą fazę zakochania, nawet jeśli to było już dawno temu, to te uczucia gdzieś tam są w głowie twojego partnera i dużo łatwiej będzie je ożywić, zwłaszcza jeśli w końcu zaczniesz odpowiednio działać. To właśnie dlatego do zdrady w związkach bardzo często dochodzi właśnie z byłymi partnerami. To znaczy, że gdyby twój ex wszedł w jakiś inny związek, to dla tego nowego partnera twojego ex ty będziesz naprawdę poważnym zagrożeniem. Do tego wszystkiego im dłużej byliście razem, tym więcej was łączy. Tym więcej wspólnych znajomych macie, tym więcej wspólnych wspomnień i tym trudniej będzie się od tego wszystkiego odciąć. Dlatego im dłużej byliście w związku, tym masz większe szanse na odzyskanie tej relacji. Czynnik numer 3. Widywanie się przy okazji. Im częściej po rozstaniu zdarza wam się widywać przy różnych okazjach, tym większe masz szanse na to, żeby odzyskać ten związek. Najłatwiej jest wtedy, jeśli z jakiegoś powodu nadal razem mieszkacie, nadal razem pracujecie albo wychowujecie razem dzieci lub dziecko. Chociaż na twoją korzyść będą działały pozytywnie także te drobniejsze okazje do widywania się gdzieś przy okazji. Na przykład jeśli chodzicie na tą samą siłownię, mieszkacie blisko siebie, więc siłą rzeczy widujecie się przy różnych okazjach, albo nadal macie wielu wspólnych znajomych i wpadacie na siebie raz na jakiś czas przy okazji towarzyskich spotkań. Taka sytuacja bardzo mocno podnosi twoje szanse, bo to sprawia, że masz okazję wpływać na emocje twojego ex i pokazywać swoją zmianę bez konieczności umawiania się na spotkanie czy nawet inicjowania kontaktu z twojej strony. W takiej sytuacji nie tylko na siłę nie musisz odcinać się od swojego ex, żeby stać się wyzwaniem, wręcz przeciwnie, możesz osiągnąć to znacznie szybciej. Właśnie dlatego widywanie się z ex przy różnych okazjach to potężny czynnik zwiększający twoje szanse. Jednak z drugiej strony, jeśli nigdzie nie masz okazji widywać się ze swoim ex, to jeszcze nie oznacza, że nie masz żadnych szans na odzyskanie tej relacji. W takiej sytuacji też da się zrobić bardzo dużo, tylko trzeba będzie wykorzystać dużo bardziej zaawansowane strategie odnawiania kontaktu. Czynnik numer 4. Wspólne wychowywanie dziecka. Jeśli po rozstaniu nadal wspólnie wychowujecie razem dziecko lub dzieci, to twoje szanse rosną bardzo mocno. Nie tylko dzięki temu będziesz mógł regularnie widywać się i wpływać na emocje twojego ex, ale też twój ex ma bardzo mocny, logiczny powód, dlaczego powinien do ciebie wrócić, czyli dobro waszego dziecka. A to oznacza, że dużo łatwiej będzie przekonać tą osobę do tego, że się zmieniłeś i dużo łatwiej będzie wpłynąć na jej uczucia. Czynnik numer 5. Czy twój ex już się z kimś spotyka? Kluczowym czynnikiem, który bardzo mocno wpływa na twoje szanse, jest to, czy twój ex już wszedł w jakiś inny związek, czy jeszcze nie. Nie ma co owijać w bawełnę. Jeśli twój ex ma już kogoś nowego, to to jest jedna z największych przeszkód, jakie może stanąć na twojej drodze i to bardzo mocno obniża twoje szanse. Dlatego jeśli będziesz miał pecha i twój ex ewidentnie zakocha się w jakiejś innej osobie, to choćbyś stanął na rzęsach, prawdopodobnie w takiej sytuacji nic się nie da zrobić. Jednak nawet jeśli twój ex znalazł sobie jakąś nową osobę do związku, ale masz inne sprzyjające okoliczności, na przykład razem wychowujecie dzieci, razem mieszkacie jeszcze ze sobą albo blisko siebie i masz okazję widywać tą osobę przy okazji, to będziesz mógł zrobić nadal bardzo dużo, bo są stosunkowo małe szanse, że ten nowy związek twojego ex przetrwa wiele lat. Oczywiście w takiej sytuacji nie ma sensu się na nic nastawiać, lepiej założyć, że to już nigdy nie wyjdzie i żyć swoim życiem, ale przy okazji warto przygotować sobie grunt pod ewentualny późniejszy powrót i dostosować strategię działania w taki sposób, żeby twój ex w momencie rozstania niemal automatycznie zaczął się z tobą kontaktować. Czynnik numer 6. Odległość, jaka was dzieli. Oczywiście im większa odległość, jaka was dzieli, tym gorzej i tym mniejsze masz szanse. Zwłaszcza jeśli mieszkacie w bardzo odległych miastach, czy wręcz w osobnych krajach i spotkanie z twoim ex wymaga długiej podróży, czyli włożenia w to masę energii, pokazania masy zainteresowania, no to wtedy ten powrót jest naprawdę bardzo utrudniony. Czynnik numer 7. Jaki twój ex ma stosunek do ciebie po rozstaniu? Im bardziej pokojowe było to rozstanie, tym łatwiej będzie ci odzyskać tę osobę. Idealnie jeśli rozstaliście się wręcz w przyjacielskich stosunkach i nadal spokojnie możecie ze sobą rozmawiać, czy wręcz nawet na siebie liczyć w różnych sytuacjach. Jeszcze lepiej jest wtedy, jeśli twój ex sam regularnie nawiązuje z tobą kontakt. Wtedy twoje szanse znowu są dużo większe. Natomiast nawet jeśli po rozstaniu jest między wami dużo wrogości i twój ex ewidentnie w ogóle nie chce się z tobą kontaktować, jest totalnie niechętny do kontaktu, to nie oznacza to, że to się nie zmieni w przyszłości. W zasadzie większość rozstań wygląda właśnie w ten sposób, że tej wrogości jest tam naprawdę dużo, więc tym nie ma co się jakoś bardzo przejmować. Na szczęście wrogość ma tendencję do tego, żeby maleć z czasem i to stosunkowo szybko, zwłaszcza jeśli dodatkowo zastosujesz odpowiednie strategie. Czynnik numer 8. Czy znasz strategię skutecznego wpływania na emocje ex po rozstaniu? Czy masz wiedzę na temat tego, jak działają emocje po rozstaniu, jak stawać się wyzwaniem i dlaczego stawać się wyzwaniem dla twojego ex, czy jak atrakcyjnie odnowić kontakt? Innymi słowy, czy zdobyłeś wiedzę na temat tego, jak odzyskać ex? Jeśli tak, to będziesz wiedział, co robić, nawet jeśli początkowe okoliczności są mocno niesprzyjające. Natomiast jeśli nie masz tej wiedzy, to nawet przy początkowo rokującej sytuacji bardzo łatwo możesz wszystko zepsuć. Dlatego już teraz zapraszam Cię do obejrzenia mojego zupełnie bezpłatnego kursu o najważniejszych strategiach odzyskiwania ex. Znajdziesz je na instytutzwiązków.pl lub w linku pod tym filmem.
Czynnik numer 9. Gotowość do pracy nad sobą. Podstawą odzyskiwania ex jest zrozumienie, dlaczego w pierwszej kolejności doszło do rozstania, wyciągnięcie wniosków z tego, co można byłoby zrobić lepiej i głęboka praca nad sobą. Jeśli nie wyciągniesz żadnych wniosków, nie zdobędziesz nowych umiejętności związkowych, nie będziesz nad sobą pracował, to nawet jeśli rzeczywiście przez różne manipulacje wpłyniesz na emocje swojego ex czy swojej ex i odzyskasz tę osobę, to będzie ogromna szansa, że po powrocie wrócicie do tego, co było przed rozstaniem i wasz związek znowu się rozpadnie. Dlatego twoje szanse będą ogromnie większe, jeśli włożysz czas i energię w to, żeby wyciągnąć wnioski i pracować nad sobą, bo twój ex mimochodem musi zobaczyć tą zmianę. A po więcej wiedzy zapraszam na instytutzwiązków.pl. Do usłyszenia. Robert Marchel.